Zabieg trwa mniej więcej tyle, co laserowa korekcja wzroku, czyli około 5-10 minut. Kończy się wstawieniem dodatkowego elementu, który w sposób doskonały koryguje wady, szczególnie krótkowzroczność i astygmatyzm krótkowzroczny.
Sam zabieg, szczerze mówiąc, nie wiem, jak długo trwał, ale to trochę było jak spotkanie towarzyskie, bo kiedy leżałam już na tym łóżku w trakcie zabiegu, byłam w pełni świadoma, nie odczuwałam żadnego bólu. No i rozmawialiśmy z paniami i z panem doktorem na różne tematy, łącznie z tym, że opowiadałam o swojej pracy zawodowej.
Ból w trakcie operacji wewnątrzgałkowych, czyli doszczepiania soczewki ICL czy soczewki wewnątrzgałkowej, nie istnieje. Wyłączany jest zarówno miejscowo kroplami, jak i poprzez podanie środków dożylnych. Podczas zabiegu pacjent odczuwa duży komfort albo nie odczuwa nic i zasypia.